Krystianku, ale ty piękny jesteś. Nie jest ci za gorąco przy tym ognisku? Tak same kości widzę.
A wiesz co?
A co ty zrobiłeś? <laughs> Krystian.
Halo, cześć, witam cię serdecznie, dzień dobry.
Halo, cześć, dzień dobry. Ale ty masz ładny nożyk. A nie, czekaj, ja mam taki sam.
Masz taki sa?
<laughs> Zapomniałam, tak. Patrz, będę ja.
O, ty zdradziecka. O, ja.
<laughs>
Paroni, Olu. Mogę...
Sojusz?
Kim mam być? Jane czy Slinging Slasher? Wybieraj szybko.
Jane, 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 Jane.
Jestem Jane.
O Jezu, ale ty masz straszne oczy.
<laughs> I koszulkę z Robloxa.
No. <laughs> Będę
<laughs>
<laughs> fanką Robloxa.
Farką. <laughs> Idę ich załatwić, a ciebie chyba oszczędzę.
Dobra. Ja sobie farmię pieniążki tutaj.
<laughs> A w ogóle ktoś wygląda tak ładnie, że już umarł, na nim już jest buźka, a na przedostatniej osobie w ogóle nie ma buźki. Widziałaś to?
Bo przedostatniej osoby w ogóle nie ma, Krystianie.
A, to wiele zmienia.
A, widzisz.
O, jaka mapa!
Taki labirynt trochę. No nie podoba mi się to, nie powiem. O, już widzę, gdzie jesteś. Co twoja postać w ogóle robi?
O, witam.
Powiedz mi.
Moja postać?
Tak.
Tnie.
Tylko tnie?
Chyba aż tnie.
Aż?
Tak, aż tnie. Ja w ogóle nie kampię przy nich, ja po prostu biję jednego i drugiego.
Dobra, spoko.
Gościu chodzi u mnie, ale jest no camping?
Nie wiem, nie rozumiem. Cześć!
Cześć Ola, podnosisz ich?
Tak, ja tu sobie expa zbieram.
O, ja nie mogę wchodzić, tak?
Ja tu sobie expa zbieram na spokojnie.
Uuu, dziewczynko.
Uuu! Halo. Uuu, nice. Więcej pieniążków.
Dobra.
Jak tam się bawisz, Krystianie?
Jak się chowacie w krzakach, to was widzę, wiecie o tym?
Chyba nie wiem.
Trójkę powaliłem naraz. <laughs>
Cześć.
Cześć Ola.
Cześć! Gdzie jesteś? Chciałabym cię zobaczyć. Ale ty piękny jesteś.
O.
Hej. No nie tnij mi przyjaciół.
Uciekaj, bo ciebie też potnę.
Nie potniesz mnie.
Pa, pa, pa.
My sojusz mamy. O nie, zabiłeś tu kogoś.
Ty szybciej chodzisz, to ciebie potnę.
O! Co mu się dzieje? Krystian, chodź na ulicę. Czy u ciebie ten...
Co się dzieje? Nie, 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 nie mogę cię tego.
Ale bo ten gościu się tu popsuł.
Nie.
O, właśnie ten. Pa! <laughs> Mam nadzieję, że się dobrze bawisz tam z tym swoim nożem.
Dobrze się... A właśnie, jeszcze tu kilka osób żyje.
No?
Jak kogoś znajdziesz, to mi powiedz gdzie.
Nie. Nie będę ci zabawy zabierać.
Hehe.
Ja się bardziej tutaj na pieniążkach skupiam. 2 minuty. Boże, cały czas przed sobą słyszę twoje cięcie.
Bo zostało jeszcze sporo osób, ci powiem.
Pewnie w labiryncie siedzą. W szafkach czy coś. Nie wiem.
Jestem tu.
Widzę cię.
Kurde, gdzie oni się pochowali? Pewnie w domach siedzą kampiuchy.
Nie wiem. Nie mam pojęcia.
Gdzie te kampiuchy? Gdzie tu się wchodzi na piętro?
Nie wchodzi się.
Nie wchodzi się na... Nie no, wchodzi się na piętro jakoś.
Ja zakładam, że w tych domkach się nie wchodzi na piętro.
Kurde, nie ma tu nikogo, Ola.
Nie ma?
No, nie ma tu nikogo. Kurde, jeszcze tyle osób żyje.
<laughs> Mówisz?
No. Wiem, co zrobię. Dźgnę ciebie. No nie no.
Nie! Nie dźgniesz mnie. Ja ci nie pozwalam mnie dźgać.
Ola, powiedz mi, gdzie ktoś jest. No nie znajdę ich w tym czasie.
Ja nie wiem, gdzie oni są. Skąd mam wiedzieć? Ja nie widzę ich przecież.
No, widziałem ciebie. Ha!
Zostaw mnie! <laughs> O nie!
Ktoś po ciebie przyjdzie. Jak ktoś po ciebie przyjdzie, to im powiedz, to ci oszczędzę.
Ale kłamstwo, po mnie nikt nie przyjdzie. O, tu jest jeden gościu w krzaku, halo, on O, podnieś mnie, podnieś mnie. No nie, no kampisz, no. O nie. <laughs> A! Dobra, dobra. No zabiłeś ją!
Dobrze właśnie, o to chodzi, Ola.
No ja nie mam już przyjaciół. Nie, nie zabijesz wszystkich, nie ma opcji. Jestem... Nie zobaczysz mnie.
O, ho, ho.
Nie ma opcji, że mnie zobaczysz. Na zewnątrz.
Aż tak?
No po prostu nie ma. Mam za dobry kamuflaż. O. To pa! Pa! Pa, pa! Powiedziałam pa, pa!
No nie, i tam ostatnia osoba została, która ucieka.
<laughs> Jedna była w domku.
Chodź tu, tchórzu!
<laughs> No.
I ten jeden gościu zbagowany na środku.
Gdzie na środku? A tak, tak, no.
Ten tu.
<laughs> On grę nam popsuł, halo. <laughs> Co mogę za pieniążki kupić?
Schowałem się, Ola.
Oprócz noży. Co? O, jak ty to zrobiłeś? Naucz mnie.
Siadaj.
No jak?
Shift.
Siadaj, shift.
O! Siema.
Siemka. Ja tu wącham kamienie.
Siemaneczko. Ja też. Żar z ogniska.
Od spodu wącham.
<laughs> Wącham ognisko od spodu.
Fajnie?
<laughs> Siema.
O, chyba ta sama mapa.
<laughs> Teraz ja będę, zobaczysz.
Nie. Ktoś na górze. Tony! Ten, co się zbagował.
O! O nie, to bardzo źle świadczy, Krystian, to bardzo źle świadczy.
Klaun.
Czemu mam go tak po... Okej, dobra, był taki położony.
On wstał, spokojnie.
Dobra, obudził się.
Upił się.
<laughs>
<laughs> Badumc!
Pięknie, pięknie. Dobra, zespiałam się w czerwonym domu.
Ola, gdzie jesteś? Nie wiem, gdzie to.
O, cześć przytulasek, siema.
Ola, nie wiem, gdzie to.
Nie wiem, jestem w jakimś czerwonym...
Jestem na środku ulicy.
Dobra, widzę cię, widzę cię, stój, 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 tył, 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 tył. Hej, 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 tu, hej, hej.
Hej, hej, hej. Chodź, idziemy na górę, Ola.
Gdzie?
Chodź, ja ci pokażę, patrz, takie tajne triki robisz tak.
Czekaj, bo tu jak...
Wchodzisz, stajesz tu i możesz tak kamerą zza tego patrzeć i widzieć, co się dzieje.
Gdzie? O. Ja jestem w to słaba, więc... Ja będę tu patrzyła.
Ej, a możemy? Ola, możemy tu na dach wejść? Dasz radę wskoczyć?
Gdzie? A z której strony?
Tak, tak przez... Jezus, idź, grubasek.
Z której strony na dach? Gdzie ty chcesz na dach wskoczyć? Gdzie ty jest?
No tu, tu, tu.
Oj, nie wydaje mi się, że...
Tu, tu. Chodź, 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 spróbuj po mnie. Po mnie, po mnie.
Nie da się, nie da się.
Nie da się?
Zablokowane. Zablokowane.
Dobra, musimy się gdzieś schować, Ola. Patrz, tam ich załatwia.
To jest moja kryjówka. Siema. <laughs> Nie, to jest bardzo zła kryjówka. To jest bardzo zła kryjówka. O, on cię widzi! On cię widzi! On cię widział.
Wiem, że mnie widzi, ale musi iść dookoła.
Przytulasek, nie blokuj, ja idę im pomóc. Okej. On jest głupi.
Dobra, odszedł?
Nie, on jest tutaj przy tej osobie. A! Proszę. O, jakiś wolny się zrobił klaun. Nie śmiej się. Nie bij go!
<laughs> Tamten gościu <laughs> znowu leży, co jest? Możemy go uratować, Ola?
On go kampi! On go kampi, halo. Ale to dobrze, to jak go kampi, to mu zdrowie nie leci. To bardzo dobrze, to bardzo dobrze. Kamp go, kamp go.
Aaaa!
No halo, no proszę ich nie kampić. Siema.
Uratowałem ich, Ola, obu.
Siema. Cześć, Krystian.
Siemka. O, ty jesteś cheater.
Nie, tutaj wkładka była.
Ej, Ola.
Co?
<laughs>
Czy ty wlazłeś do tego krzaka?
Siedzę w krzaku. On nie wie, że ja tu jestem. <laughs> <laughs> On biega naokoło. <laughs> On nie wie.
No mi niestety uszka trochę wystają, widzisz, jestem po drugiej stronie.
Czekaj, gdzie? A ja leżę. Ja na shifcie leżę.
A ja... Ale przecież przez płot ci będą nogi wystawać.
Nie, ja leżę wzdłuż. Głowa mi tylko wystaje trochę.
O, w tą stronę, spoko. Dobra, dobra, może być. Czekaj, ja jestem w innym krzaku troszeczkę.
<laughs> No pudłem się nie schowa. <laughs> Też do krzaka kartonem wszedł. <laughs>
Dobra, dobra, ja jestem dobrze skampiona, mi pasuje.
On tam... O Boże, przytulaska zaraz odkryje. Bo jak podejdzie...
No.
O Boże, albo do mnie podejdzie, będzie źle. Nie podchodź tu.
O, ale on kampi, ten clown kampi, to jest nie, ej, to jest niefajne, to jest bardzo niefajne.
Czekaj.
Spokojnie, spokojnie, Krystian. Uratowałeś?
Uratowałem ją.
Dobra, to z powrotem do krzaka.
Tak.
<laughs> Siema!
<laughs> Wraca, wraca. <laughs> Goni przytulasa.
No gdzie do mnie, psitulas?
Podniosłaś go instant.
Tak, ale mnie przesunął trochę.
<laughs> Idę na drugą stronę. <laughs> O nie, widać mnie. Muszę się... Tylko nogę mi widać, ale luz. <laughs>
No nie, no ciachnął mnie tu, no nie.
Czekaj, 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 zaraz, zaraz.
Dobra, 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 spoko, spoko. On kampi, on kampi, ale to dobrze, nam zdrowie nie spada. O, o. No kurde, no!
Chodź Ola, chodź Ola, tu chodź pod dziurę.
Idę. Siema.
On musi pójść dookoła.
Siema.
Siemka.
Dobra, dobra, będę kampiła dziurę. Siema. Pozdro. <laughs> Nie. <laughs> Ej, te dziury są... O, siema, wyjście.
Uciekaj, Ola.
Uciekam. Papa! <laughs> Papa!
Uciekłaś już?
<laughs> Tak!
Haha, nice!
Nie ma mnie tam, nie ma.
<laughs> Najlepsze duo, kurde, ale to zrobiliśmy, Ola.
Tak, najlepsze duo w Roblox. <laughs> Pozdrawiam.